Dzień dobry, nazywam się Amelia Sztabińska. Jestem uczennicą klasy trzeciej B i chciałabym Wam pokazać moją szkołę. Zapraszam. Chciałabym Was zaprosić na występ moich kolegów i koleżanek. A teraz zagra duet fortepianowy.
Zapraszamy dzieci, które pragną nauczyć się grać na fortepianie. W naszej szkole z pewnością znajdą inspirujące i przyjazne miejsce, a odkrywanie tego niezwykłego instrumentu może być dla nich przygodą, może nawet na całe życie.
Jestem Małgosia Wnuk, chodzę do pierwszej A. Bardzo lubię grać na fortepianie, lubię obiady na stołówce i narysowałam obrazek do mojego utworu Sonatina.
Nazywam się Antoś Szczepaniak i chodzę do pierwszej klasy.
Drodzy koledzy i koleżanki, jeśli gra w Was muzyka, lubicie śpiewać lub grać na instrumentach, choć może nie do końca jesteście jeszcze przekonani, nie czekajcie dłużej. Rozwijajcie swoje pasje muzyczne.
Lubię chodzić do szkoły muzycznej, bo są fajne koleżanki i fajni nauczyciele. Lubię grać na fortepianie. Moim marzeniem jest zostać słynną pianistką.
Bardzo lubimy naszą szkołę i bardzo lubimy grać razem.
Zapraszamy do naszej szkoły!